Czas na drugie podejście do trasy A14, ależ to jest trudny wyścig, ale efektowny bardzo. Skomplikowane to, zobaczycie sami. Mam parę rekordów, miałem szansę na więcej. Ale w końcówce gdzieś zacząłem się strasznie gubić. 23, 288 złoto, ja mam 21, 792 tysięczne. Czyli już zjechałem i tak dobrze ten wynik. No bo zobaczcie sobie tę traskę. Szalona jak diabli. Ale bardzo efektowna. Zobaczcie, jak te bandy są porobione, że tutaj najechać na bandę oznacza wylecieć totalnie z trasy, bo nas podbija, boli traci przyczepność. Trzeba dobrze to opanować, widzicie? Strasznie ciężka trasa. Kolejna już na poziomie białym. Ale tak daleko już doszliśmy. Nie, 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 nie. Mam nadzieję, że to nie jest poniżej 21 sekund do zjechania, bo to będzie katorżnicza wręcz praca. Ale to jest kurde ciężkie. Mam problem. Po A13, które było sielanką, dostajemy takie coś. Tu jeszcze można coś... Jak niewiele zabrakło, żeby tu się zmieścić w zakręt i już jechać na rekord. Czyli jestem w stanie jeszcze coś tu ugrać. Jeszcze jestem w stanie parę setnych może zjechać. Nie wiem, czy teraz, w tym momencie. Znowu ten zakręt, kurde. Ale w ogóle fatalnie jechałem, bo straciłem bardzo dużo już. I tak trzeba byłoby poprawiać potem. Zobaczcie, jak te bandy potrafią nas wywalić. Ależ to jest skomplikowane. Teraz? Nie. A nie chciałem driftować, bo drift nic mi tam nie da. To trzeba bez driftu pokonać. Po prostu dobrze ten zakręt skosić. Źle. Ojejku. Ależ mamy teraz blokadę. No tu już tego nie nadrobię pewnie. Aj tam. Fatalnie to wygląda. Coraz gorzej. Zamiast poprawiać, to robię głupie błędy. Wręcz katastrofalne. Ach. Jak te zakręty pokonać? Nie mam pojęcia na razie. Sam muszę to rozpracować. A to mi zajmie dużo czasu. Może godzinę, może dwie. Chyba że nagle wypalę z czymś perfekcyjnie. Z jakimś pomysłem szalonym.
No, może tak być. Ach, kurde, znowu nie dokręciłem tego zakrętu. A muszę tam z pełną prędkością wyjść. Jeżeli chcę myśleć o czymkolwiek. Nie. Nie zmieściłbym się znowu. Bardzo ciężka sprawa do załatwienia. Szalone. Jedź, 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 jedź. Nie, no znowu mam tu problem teraz. Tak ładnie mi wcześniej szło. Potrafiłem tutaj duszka wyprzedzać i to dużo. Niestety kopałem na ostatnim fragmencie. Źle. O! Spokojnie. Znowu źle. Ależ tu trzeba precyzyjnie jechać. Masakra po prostu. I znając życie będzie bardzo trudny medal. Nawet do zdobycia. Pod względem wyniku, który trzeba osiągnąć. Nie tylko trasa jest trudna, ale sam medal będzie bardzo ciężki. Tu idzie lepiej. Nie zmieszczę się. Nie zmieszczę się od razu, czułem, że jest źle. Bolid nie brał łuku tak jak chciałem. Nie. Fatalnie. Jest katastrofa po prostu na tej trasie. Znowu. Ojejku. Masakra. Rekord? Czy stracę? No rekord jest. No zawsze coś, zawsze coś. Dobre i to. No. O kurczę, nie wierzę. Nie wierzę, ludzie, nie wierzę, naprawdę. 21 707. Ja wam powiem szczerze, to się da o wiele lepiej pojechać. Naprawdę, ja tu jeszcze masę błędów popełniłem. Ale nie mam zamiaru tego powtarzać. Trasa jest, powiem krótko, jest świetna, jest rewelacyjna ta trasa. No coś fenomenalnego, no bardzo mi się podoba, mówię szczerze, jest świetna. Kurde, ta Trackmania zaczyna się mi coraz bardziej podobać. Pomimo nieprawego początku, ale to moje wrażenie było z tego wynikające, iż po prostu ja te trasy znałem z turbo, tak? Więc dla mnie perspektywa tego wszystkiego była zaburzona właśnie przez to, że no trasy rozgrywałem już wcześniej.
W odsłonie, którą kupiłem później, która się okazała później po Trackmanii Stadium, zamiast zagrać najpierw to. Bo gdyby tak na świeżo do tego podejść, to ta gra jest naprawdę bardzo dobra. Ja <laughs> muszę powiedzieć, że te stadiony się rozkręcają z chwili na chwilę. Jestem pozytywnie nakręcony na tę serię. Mam ochotę ją dalej kontynuować. I na razie jestem na tak. Moje zdanie jest bardzo pozytywne i zmienia się z każdą trasą coraz bardziej na plus. Więc do usłyszenia. Zostało nam tylko A15, ludzie, i zakończymy poziom biały. Dobrze, więc do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć.